Ten program oglądasz dzięki zbiórce pieniędzy prowadzonej na patronite.pl/Sekielski. Zostań naszym patronem.
Witam Was wszystkich, to jest wysłuchanie, ja się nazywam Artur Nowak. Moim i Waszą gościnią jest dzisiaj Grażyna Hanaf z portalu Istotne.
Dzień dobry.
Przyjechała do nas z Bolesławca. Będziemy rozmawiali o diecezji legnickiej. O tej diecezji piszę w nowej książce Plebania. Bardzo serdecznie Wam polecam. Dzięki Grażynie <laughs> mogłem poznać trochę osób, które są takimi freakami, insiderami, którzy opowiadają o tym gejowskim wymiarze polskiego kleru. Jest taki model masażystów, wyjazdów do Dubaju. Jest też taki model, gdzie pojawia się młody chłopak przy księdzu, który ma być jego kuzynem, bratankiem. O takiej historii będziemy z Grażyną rozmawiali. Przedtem kilka słów o tej diecezji. Diecezja legnicka nie ma szczęścia do biskupów. Biskup Cichy odszedł jako emeryt, został w ostatnich latach, mówi się o tym głośno, chociaż nuncjatura tego nie ogłosiła, został ukarany przez Watykan w związku z tuszowaniem pedofilii, mówiąc wprost, oraz niewłaściwym zachowaniem w związku z przynajmniej jedną sprawą, którą ja znam. Ręka sprawiedliwości w cudzysłowie, bo co to jest za kara w ogóle, dopadła również Zbigniewa Kiernikowskiego, który również stanął pod takimi zarzutami i nie jest już biskupem, jest seniorem, jest pozbawiony pewnych przywilejów. No, bierze olbrzymią emeryturę i żyje sobie jak pączek w maśle, więc te kary są tylko po to, żeby ludziom coś dać, ale tak naprawdę nie można tych ludzi krzywdzić, dlatego że oni mają dużo do powiedzenia i mogliby dużo powiedzieć, więc nie można zrobić im krzywdy. Mamy teraz biskupa Andrzeja Siemieniewskiego. No, cóż o nim możemy powiedzieć? Typowa ziemniaczana twarz polskiego episkopatu. Człowiek, który no w zasadzie nic nie ma do powiedzenia, jest biernym wykonawcą pewnej konserwatywnej linii. Takich ludzi polski episkopat cały czas promuje. Tak się zastanawiałem, Grażyna, od czego zacząć i mam taką refleksję, bo ciągle mnie jednak to bulwersuje, że no nie ma tak homofobicznej organizacji z jednej strony jak Kościół katolicki w Polsce, a z drugiej strony nie ma tak reprezentatywnej dla gejów reprezentacji profesjonalnej jak księża. No, sporo badań na ten temat. To są badania amerykańskie. No w Polsce nie można przeprowadzić takich badań, które mówi, że od 30 do 50% księży, jeśli chodzi o biskupów 60-80%, mówi się, że kilku ostatnich papieży, tak, to byli geje.
Wy trafiliście na historię księdza z...
No, proboszcza Bazyliki Maryjnej w Bolesławcu, czyli osoby, która no, taką w hierarchii nawet takiej lokalnej jest bardzo wysoko, ksiądz Andrzej Jarosiewicz.
Mhm. Mhm.
Myśmy trafili na niego, bo ludzie nam zaczęli wysyłać informacje, nawet jego przyjaciele, że on po prostu związał się z 30 lat młodszym od siebie chłopakiem, w jakiejś relacji jest takiej, która ludzi bulwersowała, tak?
A czemu bulwersowała?
Bulwersowała z dwóch powodów.
Mhm.
Po pierwsze, chłopak był bardzo ekstrawagancki. To był chłopak, który 3 razy dostawał się na castingi Top Model.
Mhm.
Ubierał się w sposób bardzo wyzywający. Obcisłe spodnie, przeźroczyste bluzeczki, plus chudł do programu Top Model, pokazując, jak ćwiczy na plebanii, jak kąpie się na TikToku, tak, swoim, tak, dieta kisielowa i on to wszystko na tej plebanii.
No, słyszałem, że dieta kisielowo-arbuzowa. Tak.
Za oknem Bazylika Maryjna, on na rowerku wrzucał dość bulwersujące filmiki na tego TikToka, na przykład taki, że dziesiątkami złotych się obsypywał. Znaczy mieszkał na plebanii, jakkolwiek ksiądz Jarosiewicz uważa, że tylko raz w miesiącu, chyba na weekend i incydentalnie, ale my mamy informacje już takie sprawdzone, że wyremontował mu taki pokoik, takie mieszkanko tam i tak, on tak, z kąpieli.
Ale mieszkał na plebanii. Mhm. On chyba nawet z kąpieli wyrzucał jakieś zdjęcia.
I to na pewno była plebania.
A wiadomo, kto zdjęcia robił? Te?
No jest, że tak powiem, nie byliśmy przy tym, prawda?
<laughs> Tak, tak.
<laughs> Jak przy innych rzeczach, które tam się działy na tej plebanii.
No ktoś musiał te zdjęcia... Ktoś zdjęcia musiał robić.
Ale zdjęcia prawdopodobnie robił właśnie ksiądz, no bo nie wyobrażam sobie, że pani, która tam gotuje, wikarowie, no czy księża, którzy tam są, nie przyznają się do robienia tych zdjęć, więc no chyba, że ustawiał na jakimś tam stelażu ten swój aparat.
Mhm. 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 No.
No.
Ja rozumiem, ale sprawa jest publiczna z tego względu, no, że wyobrażam sobie, że w takiej miejscowości, przy całym szacunku jednak, w którym no, mamy jakichś bohaterów lokalnych, jest to na pewno ksiądz proboszcz bazyliki jest jakąś taką personą ważną. No i co się dzieje? No jest biskup, do którego to trafia i...
Trafia to do biskupa taki anonimowy list, bo on trafił do biskupa list, że właśnie te relacje między tym Adrianem z Top Model a księdzem są dla nawet jego przyjaciół, dla księdza przyjaciół rzeczą, która się nie powinna zdarzyć i tam wprost sugerują, że oni są razem.
Mhm.
Oni są widziani na spacerach, oni są widziani, jak z psem wychodzą po We wszystkich sklepach spożywczych. No i po prostu są ze sobą, no, chodzą ze sobą, że tak powiem, obok siebie.
Mhm.
No.
Mhm.
I ten list został zignorowany zupełnie.
Mhm.
My też nie wiedzieliśmy, co zrobić specjalnie z listem anonimowym, tak? Nikt nie chciał się absolutnie do niego przyznać i po dłuższym czasie ja nawiązałam kontakt z Adrianem.
Mhm.
To jest osoba, która jest młody chłopak bardzo, z malutkiej...
Ile on miał lat wtedy?
On ma teraz 26, jak się nie mylę, ale ta znajomość jest od 2019, to już będzie 5 lat, prawda?
Mhm. Czyli miał około 20 lat.
Czyli taki 20, 20, 21 lat, po 56 w tej chwili.
Proboszcz ile ma lat?
To jest 30 lat różnicy.
Mhm. Mhm.
I ludzie nam dostarczali informacji, że w takim ekstrawagancki chłopak w obcisłym stroju, on bardzo seksualność swoją podkreślał, tak? Te obcisłe spodnie tam prezentowały go w całej okazałości.
Mhm.
Że on wchodzi sobie na tą plebanię, wychodzi, szeptano, że on właśnie z tym księdzem jest. I pojawiło się takie zdjęcie, gdzie obaj w jacuzzi w hotelu Gołębiewski się zaprezentowali, to znaczy ten chłopak robi sobie selfie i uśmiechnięty ksiądz tam z krzyżykiem na piersi, oczywiście obaj do pasa nadzy, bo to jacuzzi, i to puścił na jakimś tam TikToku, to potem poznikało.
Mhm. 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 Mhm.
I ja nawiązałam kontakt z tym Adrianem, pytając się, czy chce opowiedzieć swoją historię o sobie, o Top Model, o castingach, o tym, że jest z małego miasta.
Mhm.
On sam zasugerował, że on ma takie dwie twarze i bardzo swobodnie mówił, że on się opiekuje babcią, tak ją nazywał, to była mama księdza, wiekowa pani.
Mhm.
I bardzo się lubią i że ona jest homofobiczna, ale szyje mu te stroje i chyba nie lubi gejów, bo gdzieś tam ktoś jej powiedział, czy usłyszała gdzieś, że jest takim moherem i to ją chyba zabolało i dlatego ich nie lubi, ale generalnie jego uwielbia.
Mhm. Mhm.
I ksiądz też we wszystkich oficjalnych informacjach podaje, że Adrian w zamian za to mieszkanie, bo on miał dojeżdżać w czasie pandemii do Wrocławia i dostał to mieszkanie na plebanii, i miał mu pomóc.
Mhm.
Ksiądz w ogóle twierdzi, że to jest, że jego mama jest jego jakąś piąta woda po kisielu kuzynką, co jest, nikt w to absolutnie nie wierzy, nasi informatorzy nam tego nie potwierdzają.
Mhm. Mhm.
No i on sobie tam żył, mieszkał i właściwie chcieliśmy o tym wszystkim opowiedzieć, pokazać jego.
Mhm. Mhm.
On tam stroje, no on się przede wszystkim chwalił, bo to bardzo ludzi bulwersuje. Kosmetykami i wyjazdami. To była Tajlandia, to był Mediolan, to był Chorwacja, to były takie Egipty, to były Majorki, to było wszystko w all inclusive.
Mhm. Mhm.
Zresztą mamy informatora, który też nam mówi, gdzie było kupowane te wycieczki i z kim, i że to też jest powiązanie takie, bo cała taka śmietanka Bolesławca, taka no z prezydentem, starostą, szefami rady, tak, oni się tam spotykali na obiadkach i nawet była taka sytuacja, że ten Adrian podawał do stołu, a nasz ksiądz mówił, że to jest pomocnik duszpasterski.
Wycieczki. Mhm. Mhm. No z tym establishmentem lokalnym. Tak.
Tak.
Pomocnik duszpasterski to jakiś taki nowy etat.
Taka nowa, widzisz. <laughs>
<laughs> No Tarczyński był pomocnikiem egzorcysty, a tu pomocnik duszpasterski.
No to jest duszpasterski. I ten pomocnik duszpasterski był tam i wszyscy go widzieli.
Dobre. A tak. On się tam kąpie w łazience czasem tylko, tak?
No, duszpasterski, no musi być czystą osobą niewątpliwie, także tak.
No, raczej.
I też z tacy sobie bierze te pieniądze do tiktakowych, znaczy nie wiem, czy to z tacy, ale te dziesiątki.
Aha. Aha, bo się tak obsypuje.
Wiesz, on się obsypywał, on jakiś taki filmik nagrywał na tego TikToka, gdzie sypie na siebie pieniążki i no i wszyscy mówili, ja nie wiem oczywiście, czy to są z tacy, czy on to rozmienił <laughs> sam własne, no ale wszyscy właśnie to mówili.
Aha. Aha. Mhm. No, no tak, tak, tak. Mhm.
No i zaczęliśmy z nim współpracować, zaczęliśmy nagrywać nawet z nim materiał dość długi, byliśmy u niego w domu, zrobiliśmy wywiad z nim, z mamą, z jego nauczycielką.
Mhm.
Wynajęliśmy teatr, gdzie on tam pokazywał swoje kreacje, bo on w ogóle taki modowy jest.
Tak. No widziałem.
Gucci, Dior, Miss Dior na niego mówią.
<laughs> No i
On ma taki opis na chyba Instagramie, że wyrzeźbiony przez Michała Anioła, wyśniony przez Versacego i ociekający Diorem. Coś tak, że to jest on.
że on jest taki. O Jezu, pięknie.
Tak, tak, limuzyny, te sprawy i w ogóle.
Cudownie. Mhm.
No, ale w pewnym momencie podczas tej mojej pracy, bo robiłam o nim film, a sam wiesz i państwo też wiedzą, że jak się pracuje w dziennikarstwie, no to wszystkie rzeczy, które ci spływają, musisz sprawdzić.
Mhm. Mhm. Mhm.
No musisz.
No jasne.
Więc pytam go o tego księdza.
Kim on jest?
I on się, dla niego kim on jest, tak? Bo on się przyznawał, że on tam przyjeżdża, że on tą mamą się opiekuje, że nawet byli na wyjeździe, ale to przyjaźń jest i w ogóle.
Mhm. Mhm.
I potem zaczął mówić, że on by nie chciał tego księdza w filmie, bo w filmie film chce mieć tylko o sobie, a ten ksiądz byłby taką gwiazdą, która by mu zabrała jakby przestrzeń, czy nie wiem, sławę.
Mhm.
Nie za bardzo rozumiałam to tłumaczenie, ale mówiłam mu wprost, że my dostajemy informacje od ludzi, ja muszę je sprawdzić, zweryfikować.
Mhm. Mhm. Mhm.
No może mi pozwolisz o tym powiedzieć, ale on się absolutnie to zamknął.
Mhm. Mhm.
No i podejrzewamy, że ksiądz, wiedząc, co się święci, no już pokazanie, to tak jak nie mów nikomu, prawda?
Mhm. Co się święci. Mhm. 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 Tak.
Dopóki to jest w takiej warstwie, wszyscy coś szepczą i w ogóle, ale kiedy się zrobi o tym dziennikarski materiał, puści i wszyscy to zobaczą, to trudno się już wyjść z tego światła, nie?
No w kościele zwłaszcza, tak, tak. No właśnie.
No i on, Adrian, mówię, wycofał nam pozwolenie na wizerunek. Niestety w Polsce tak działa w prawo, że to można zrobić.
Mhm.
No, wtedy zrobiliśmy zwyczajnie materiał dziennikarski o tym, o ogromnym materiale, który zebraliśmy na temat jakby ich relacji.
Mhm. Mhm.
I w ten film, no na razie go nie można zobaczyć, ale przy okazji tego odcinka pokażemy inny, bo na początku mówiłeś o księżach gejach.
Mhm. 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 Mhm.
Krzysztof, z którym będziesz rozmawiał, on takich księży gejów aktywnych na randkowych portalach, umawiających się w Bolesławcu znalazł 5.
A ilu jest księży w ogóle w Bolesławcu?
Tak od razu. To zaraz muszę dokonać takiej matematycznej.
No ale rząd wielkości to jest kilkudziesięciu księży.
To jest, no powiedzmy 30?
Mhm. Aktywnych na portalach randkowych.
Nie, mówię o księżach w ogóle.
W ogóle. Aha.
Tak myślę, może mniej.
Mhm, mhm.
Zaś Krzysztof mnie, bo nie umiem liczyć, wiesz?
No ja rozumiem. Ale powiedz mi, no bo to mnie interesuje, no pojawia się taki materiał, no musi się dowiedzieć o tym biskup. Czy on jakoś reaguje w ogóle na to?
Znaczy tak, reaguje.
Czy ktoś wyjaśnia, kto kim jest w tej relacji, nie?
<laughs>
No bo tak by...
Nikt nic nie wyjaśnia. Ksiądz nagle w listopadzie ogłasza wiernym, że on się wypalił.
Mhm. Wypalił się.
Mhm.
Mhm.
Wypalił i nawet mamy taki komentarz pod tym, że on napisał, że on się wypalił, bo on bardzo dużo siły <laughs> poświęcił renowacji bazyliki. To było ogromne dzieło.
Aha.
On poczuł wypalenie i on poprosił biskupa, żeby go przenieśli na inną parafię.
No tak. Mhm.
I biskup się zgodził i przejechał 25 kilometrów dalej na parafię do Węglińca.
No tak. Mhm. To jest, rozumiem, degradacja troszeczkę jednak.
Oj, tak, dlatego że tu jest bazylika, znaczy Węgliniec ma 2000 mieszkańców, Bolesławiec ma około 40 tysięcy, no i on miał bazylikę w centrum miasta, to myślę, że jego parafia miała więcej niż teraz cały Węgliniec.
Mhm. Mhm.
I to była bogata parafia, to trzeba przyznać.
Mhm. Mhm.
No i bazylika to prestiż.
No rozumiem.
No.
Jest przeniesiony tam jako proboszcz.
Jest tam przeniesiony jako proboszcz i no i pytaliśmy się, bo myśmy udało nam się, że tak powiem, ja to tak nazwałam, że dopadliśmy biskupa, który po prostu jak już nie miał wyjścia i musiał odpowiadać, to udawał martwego.
Mhm.
Bo <laughs> po prostu, wiesz, wyglądał jak ta sarenka złapana w światła, kiedy jak mu zadawałam pytania, bo on przyjechał z okazji tam nadania jakiejś szkole imienia, uciekał przed nami po mszy, ale przyszedł do ośrodka kultury, gdzie oczekiwano na występ artystyczny.
Aha. <laughs> Czemu? Mhm. Mhm. Mhm.
Wszyscy się zbierali, jeszcze się nic nie działo, on już siedział w pierwszym rzędzie. Ja po prostu tam podeszłam w takiej przestrzeni zupełnie publicznej, go zaczęłam pytać i on taki był wycofany, cofnięty i nic nie wiem.
Mhm. Mhm. No i co on powiedział?
I zapytałam go wprost, dlaczego został przeniesiony ksiądz Jarosiewicz do innej parafii.
Mhm. Mhm.
No to powiedział mi, że to jest normalne, że to jest zwyczajne, że księży się tak przenosi, że oni mają takie urlopy, że oni bywają zmęczeni, no tutaj się wypalił.
Mhm.
Chociaż mówię, ja wrócę do tego, mieliśmy taki wpis na forum, że korzeń mu zapłonie w Węglińcu <laughs> z powrotem, bo okazało się, że Adrianek bywa ciągle tam.
Mhm. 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 Czyli cały czas.
Tak, tam otwiera drzwi parafiankom po prostu na plebanii, także no.
Mhm. No rozumiem. A czy ksiądz proboszcz kiedykolwiek jakoś was pozwał o to?
Tak, tak.
Mhm.
I pozwał tak, że tak powiem, na grubo, bo wszystkich, na redakcji jest czwórka, więc najpierw pozwał redakcję on i Adrian i z tego powodu nie możemy publikować filmów, tak, tak, zabezpieczenie.
Mhm. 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 Jest tytuł zabezpieczenia, no ja rozumiem to. Mhm.
Ale potem jeszcze o zniesławienie pozwał, o czym może Krzysztof więcej opowie, pozwał już całą redakcję, nawet dwóch naszych kolegów redakcyjnych, którzy z filmem de facto nie mieli nic wspólnego, bo ja pisałam scenariusz, byłam pomysłodawcą i Krzysztof, który realizował film, ale
Mhm. Aha. No ale czy wyjaśniono skąd u tego młodego człowieka, no bo takie wyjazdy do Tajlandii, do jakichś ośrodków, ja widziałem film, ja widziałem, jak ten człowiek się ubiera, jak on mówi o tym, że ma za dziesiątki tysięcy, że ma bluzkę, koszulkę za 20 tysięcy.
tak, tak, tak. Za 20 tysięcy koszulkę, tak, tak.
Jest pytanie, skąd ten młody człowiek ma na to środki.
No to my mamy tylko oczywiście taki pomysł na to, tak, bo że po prostu jest sponsorowany przez księdza.
Mhm. Mhm.
To znaczy mamy informatora księdza z diecezji legnickiej, który wprost mówi, że ksiądz Andrzej Jarosiewicz zaprasza młodych ludzi na wyjazdy.
Mhm. Mhm.
Ma taki sposób postępowania: kolacyjka, winko, wyjazd, nic nie trzeba płacić za ten wyjazd.
Mhm.
Wyjazdy są zagraniczne i w drogich miejscach, ale w zamian oczekuje po prostu zwyczajnie posług seksualnych. Nie jadą tam czytać Biblii ani listu do Koryntian, tylko dokładnie tak jest i mamy takie, i to wiarygodne, bo ci świadkowie chcą rozmawiać.
Niesamowite. Mhm. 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 A powiedz, na czym to stoi w tej chwili?
Chcą mówić.
Rozumiem, że film jest tytuł zabezpieczenia jest, no to jest normalne, tak, że sąd zabezpiecza na rok.
Tak, czekamy na rok.
Odbywają się rozprawy?
Mhm. Jeszcze nie mamy wyznaczonej żadnej rozprawy.
Mhm.
Będzie pewnie trwało.
Mhm.
My przyszykowaliśmy kolejny film, który puścimy, który mówi właśnie o tych księżach gejach z portali randkowych, którzy się ogłaszają i pokazują.
Mhm. Mhm.
A wracając jeszcze...
To znaczy, sam, wiesz, dzięki wam miałem kontakt z seks workerami, tak to się mówi, którzy gdzieś tam pracują u was.
Mhm.
I okazuje się, że w takim małym środowisku, no bo przecież to nie jest duża diecezja, dekanat, księża się tam z nimi umawiają i to są nieprawdopodobne historie, no bo <laughs> słyszałem nagrania, tak?
Mhm.
Generalnie, czy ci księża wiedzą, że to są prowokacje i
To znaczy nie wiedzieli, to znaczy ja z księdzem rozmawiałam, który właśnie się tam ogłasza
z czego wynika w ogóle problem? Mhm. Mhm. Mhm, mhm.
na tych portalach randkowych.
Mhm.
Moim zdaniem oni się czują zupełnie bezkarni. To korzystają z takiego tabu, że jednak ludzie wiedzą, ale nie mają słów, żeby, bo tabu tak działa, nie masz słów, żeby to opisywać, określać i to jest tak wstydliwa rzecz, że w ogóle pięknie o wstydzie ostatnio rozmawiałeś z panią Wojdyło, tak, to dużo mi powiedziało, że nie mówią o tym i księża z tego korzystają, z milczenia społeczności lokalnej, korzystają i czują się bezkarni, także i powracają na tego Grindra i zwyczajnie tam sobie działają.
Mhm. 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 Z profesor Wojdyło, tak. Ale... Mhm. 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 Niesamowite to jest. A mam jeszcze takie pytanie, czy Adrian wyjaśnił, czy też ksiądz wyjaśnił, jaka ich relacja łączy?
Tak, wyczerpująco nam napisał, że wszystko, co się w tej relacji zawiera, to udostępnienie raz w miesiącu noclegu dalekiemu, znaczy synowi dalekiej kuzynki.
Mhm. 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 Mhm.
On w zamian za te noclegi świadczył mamie zabiegi kosmetyczne, bo w studium jakimś kosmetycznym studiował.
Czyli ten młody człowiek, który się tam kąpie, jeździ na rowerku i obrzuca się pieniędzmi, tak?
Ten młody człowiek, tak. Tak, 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 tak. Tylko tam nocował, służył mamie jako tam, nie wiem, pedikurzysta, manikurzysta, nie wiem, co jej tam robił i czasami robił zakupy.
Mhm.
I to wyczerpuje całkowicie.
A matka też mieszka na plebanii?
Tak, z księdzem mieszka.
Rozumiem. I to jest wersja tego chłopaka czy księdza?
To jest księdza i chłopaka, ich obu.
Aha, okej.
Oni po prostu jakby od jednej sztancy wysyłają nam informacje, tak jakby
Mhm. Mhm.
jednym głosem mówią, że tak powiem.
A coś wiadomo o jakiejś historii tego księdza? Jak to było z nim wcześniej?
Tak, mamy, nie wiem na ile <laughs> mogę opowiadać, ale to, że on miał młodych chłopaków i był nimi zainteresowany, nawet jednym takim już po wieku zgody, bo po 15 roku życia, ale tam przez plebanię przechodziło wielu młodych mężczyzn, którzy byli takim jego, jak ja już użyję tego określenia, zresztą przez niego ukutego, pomocnikami duszpasterskimi.
Mhm. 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 Mhm.
Tam było trochę tych osób i też z tego, co mówią informatorzy, angażuje w to młodych księży.
Mhm.
Co masz na myśli mówiąc?
Angażuje w te swoje relacje.
Mhm.
Potrafi sobie wybrać księdza, potrafi z nim nawiązać relacje i podobno jest bardzo w tym nachalny.
Mhm. Mhm. Aha.
Taki... Powiem, że to są nasze nowe wiadomości, informacje teraz zdobyliśmy, bo ludzie się zgłaszają do nas i z tego wynika, że księdza Jarosiewicza określił nam jeden informator jako drapieżnika seksualnego, tak wprost, tylko że mówię, to nie dotyczy niepełnoletnich osób, co nie, tylko bardzo młodych mężczyzn.
Mhm. Mm. No jest taka kategoria w kościele, bezbronni dorośli.
No. Mhm.
Oj, ciekawe to jest. Piszę też sporo o tym w książce o diecezji legnickiej. Polecam serdecznie, jest już Plebania. Grażyno, bardzo ci dziękuję za to. Pomocnik duszpasterza. Będę rozmawiał jeszcze z dziennikarzami portalu istotne.pl na temat tej diecezji w następnych odcinkach. Dziękuję wam serdecznie.
Dziękuję bardzo, do widzenia.
Ten program oglądałeś dzięki zbiórce pieniędzy prowadzonej na patronite.pl/Sekielski. Zostań naszym patronem.